Witajcie w Lublinie. Dziś oprowadzę Was po centrum i przetestujemy regionalne danie. Zapraszam! Zwiedzanie zaczniemy od Placu Litewskiego. Bardzo fajne miejsce, wyciszające, dużo zieleni, ale głównym tutaj celem, dla którego tutaj przybyłam, jest fontanna multimedialna. Jest to bardzo popularne miejsce, zwłaszcza w nocy. Od czerwca do września w nocy, gdzieś tak około godziny 22, jest pokaz właśnie tej fontanny multimedialnej. Jest to mega widowisko. Niestety ja nie mogłam być w nocy, ale pokażę Wam za dnia co nieco, jak ona wygląda. Jest to bardzo duża fontanna. Mnie urzekła, pomimo że no niestety nie widziałam jej w nocy, jak działa. Będąc tutaj nie można ominąć pomnika marszałka Józefa Piłsudskiego. Jest to ważne miejsce, dlatego Wam też to pokazuję. Grób Nieznanego Żołnierza. Mega spodobał mi się ten budynek. I oto mamy krakowskie Przedmieście. Tak naprawdę cała ta otoczka Placu Litewskiego i tak dalej jest to krakowskim przedmieściem, dlatego tutaj Wam już pokazuję troszkę dalej, jak to właśnie krakowskie Przedmieście wygląda. Bo ono zaczyna się już od tamtąd, od pomnika, tak naprawdę jest to krakowskim przedmieściem. Jak to w takich miejscach, dużo restauracji, hoteli i takich miejsc, gdzie możecie po prostu coś przekąsić i kupić. Koziołek też tutaj jest bardzo znany, ponieważ jest w herbie Lublina. I oto mamy ratusz, przekierowanie na Bramę Krakowską, na którą też Was zabiorę i zobaczycie od środka, jak ona wygląda. Oto przepiękna starówka, ja kocham takie budowle, nie wiem jak Wy, ale no ten niebieski oczywiście budynek urzekł mnie najbardziej, podobnież tam mieszka Palikot. Warto też odwiedzić archikatedrę, naprawdę przepiękna, a do tego macie też zwiedzanie tam pod ziemi, warto.
Pozostałości po najstarszym kościele w Lublinie, zbudowany około XIII-XIV wieku. Do tego też jest pokazane, jak ten kościół wyglądał wcześniej. I z tego miejsca już Wam pokazuję, tam idziemy na zamek! Szybkie przejście i już jesteśmy w drodze do zamku. Najbardziej popularny zamek, nawet miał miejsce w produkcji Netflixa, także naprawdę przepiękny zamek. I tu macie plac przedzamkowy. Jak wygląda. Tu jest główne wejście, schody, ale to Wam pokażę za chwilkę, jak to wygląda. I tu macie cały obraz zamku, jak wygląda z bliska. I oto wejście na zamek i plac na zamku. Tutaj też macie możliwość zwiedzania zamku, jest muzeum. Ja nie miałam na to czasu, może kiedyś Wam pokażę, jak wygląda to muzeum. I oto mamy wejście jak z bajki. No, dla mnie klimat istnie disneyowski. Jak to w każdej mojej podróży bywa, trzeba coś zjeść, więc testuję dla Was regionalne danie. Jestem ciekawa, czy wiecie, jakie jest regionalne danie Lublina? Raz, dwa, trzy. Za chwilę Wam pokażę. Ale zanim jedzonko, postanowiłam, że skosztuję piwka. Piwko miodowe tutaj od nich z restauracji kosztuje Aleksandra i good! Dobre. I oto jest cebularz. Cebularz, wersja na bogato, przeważnie jest to po prostu drożdżowe ciasto i cebula. Ja jadłam na bogato po prostu cebularza. Z zieleninką powiem Wam, że przepyszotka. Teraz macie tutaj moją reakcję. Niestety noż do wymiany, bo po prostu nie dało się tego pokroić, ale ciasto po prostu rozpływało się w ustach. Widzicie, jakie jest mięciutkie, puchate. No, nie do opisania, musicie po prostu spróbować. Jeśli jeszcze nie jedliście cebularza, to naprawdę polecam z czystego serca. Paragon za dwie osoby. I oto koniec naszej wycieczki. Dajcie znać, które miasto ma być kolejne. Jeśli Wam się podobało, oczywiście zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco.